Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan, Bóg nasz, jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, <clears throat> rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ten uczony w piśmie przychodzi do Jezusa i zadaje mu pytanie z tego sposobu myślenia, w którym żyje, w którym jest cały zanurzony, cały pochłonięty. Bo tak się jakoś zrobiło w religii żydowskiej, że od tej pierwszej relacji z Bogiem, który wyzwolił Izraela, który dał tylko 10 przykazań, wskazówek, w jaki sposób być z Nim w relacji. Często mówił o tym, że On, Bóg, jest w relacji ze swoim ludem jak ktoś, kto kocha. Jakoś tak się przez kolejne wieki zrobiło, że religia sprowadziła się do kilkuset zasad, norm, ponad 600 było takich nakazów i zakazów. I ten uczony w piśmie zna taką wersję relacji z Bogiem, w którym jest wiele przepisów. I przychodzi do Jezusa i pyta to, który z tych przepisów jest najważniejszy. Jaką mam wprowadzić hierarchię wartości, hierarchię przepisów do mojego życia, bo tyle jest tych obowiązków.
Myślę, że jakoś możemy się odnaleźć w tej postawie uczonego w piśmie, bo po tym pierwszym zapale, kiedy Jezus zmartwychwstał i wspólnota była żywa, pełna chęci, by się spotykać, by kochać, by rozmawiać, by opowiadać o tym niezwykłym doświadczeniu, że śmierć została zwyciężona, że Bóg okazał się być kochający, a nie potępiający, bo nie potępił Jezusa przez śmierć, bo śmierć nie zniszczyła Jezusa, tylko przez nią przeszedł zwycięsko do nowego życia. Jakoś kilka wieków później trzeba było chrześcijanom stworzyć zasadę, że trzeba w niedzielę przychodzić do kościoła. I znowu jakoś tak powoli powstało wiele różnych norm i zasad, które wyróżniają nas jako chrześcijan. Potem po podziałach wspólnoty wyróżniają nas jako katolików. I inne religie też tak jakoś się określają. Że tożsamością muzułmanina jest to, czy kilka razy dziennie się modli i jak pości. To go określa. Nas określają też różne zwyczaje, różne obowiązki, różne normy. I odpowiedź Jezusa wykracza poza w ogóle ten sposób myślenia. Nie wypowiada Jezus żadnego z tych ponad 600 przykazań, nakazów, zakazów jako najważniejszego, tylko wraca do początku tej pierwotnej relacji Izraela z Panem jedynym, Bogiem i mówi, pierwsze przykazanie to jest bycie w relacji. Słuchaj, wejdź w relację. Te słowa, które tutaj <coughs> Jezus wypowiada, były takim wyznaniem wiary. Tak jak my wyznajemy wiarę, wierzę w Boga Ojca, Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego, tak Izraelita codziennie jako formę pacierza, byśmy mogli powiedzieć, rano i wieczorem, wypowiadał tę formułę. Słuchaj Izraelu, Pan Bóg jest naszym jedynym Panem, będziesz miłował Pana, Boga swego, całym sobą. Jezus się odwołuje do tego, co było wcześniej niż te wszystkie tradycje, które, jak to wielokrotnie potem także apostołowie po zmartwychwstaniu mówili, obciążały, ale nie pomagały w relacji. Trochę pomagały, a trochę przeszkadzały, trochę obciążały. Obowiązki także nam pomagają, plany nam pomagają, lista zadań nam pomagają uporządkować nasze zaangażowania. I dzisiaj, kiedy mamy tak wiele różnych spraw na głowie, dobra lista jest dużą pomocą. I obowiązek, na przykład wracając do naszej sytuacji coniedzielnej mszy świętej, też jest pomocą w myśleniu, w porządkowaniu naszego wnętrza. Jest to niezwykłe narzędzie. Ale kiedy narzędzie staje się jakoś w centrum mojej relacji z Panem Bogiem i zastanawiam się, czy ja odmówiłem pacierz, czy nie i czy to jest największym problemem, czy spełniłem obowiązek, To Jezus nas dzisiaj zaprasza do tego, żeby korzystać z obowiązków, bo one są pomocą, ale wrócić do tej pierwotnej relacji. I tak przez wieki wielu świętych, nauczycieli duchowych wracało do tego zdania i trochę czasami w inny sposób je formułowało. Także święty Ignacy Loyola, założyciel jezuitów, czyli mojego zakonu, kiedy ułożył program modlitwy, który nazwał Ćwiczenia duchowe, na początku zapisał tak zwany, my to tak nazywamy, tak to Ignacy też nazwał, fundament. I pierwsze zdanie tego fundamentu, tego, na czym opiera się dalszy program modlitwy, czyli rozmowy, relacji z Bogiem, medytacji też Bożego Słowa, to pierwsze zdanie brzmi tak. Człowiek jest stworzony, aby Pana Boga swego chwalił, czcił, Jemu służył, a przez to zbawił swoją duszę. Bardzo podobne do tego, że słuchaj Izraelu, Pan jest Bogiem jedynym. Ignacy mówi, człowiek jest stworzony. To zdanie wymaga trochę komentarza, bo brzmi trochę tak katechizmowo. Ignacy musiał je tak zapisać, żeby w tamtych czasach bardzo właśnie skrupulatnych co do tego, bo było to w XVI wieku, w czasach reformacji, czasy bardzo skrupulatne, czy jakieś zdanie wypowiadane przez katolika jest zgodne z wiarą, czy jest właśnie bardziej protestanckie. Więc Ignacy zapisał taką formułę: człowiek jest stworzony, aby Pana Boga swego chwalił i tak dalej. Ale kiedy wczytujemy się bardziej w ten tekst i kiedy wczytujemy się także w te słowa z Pisma Świętego, które Jezus przypomina, które słyszeliśmy dzisiaj dwa razy, bo źródło tego jest w Księdze Powtórzonego Prawa, czyli w naszym dzisiejszym pierwszym czytaniu. Święty Ignacy mówi, człowiek jest nieustannie stwarzany, powoływany do życia. I Pan Bóg, powołując człowieka do życia, stwarza z nim relację, zaprasza go do relacji, na którą człowiek odpowiada. W tej wersji świętego Ignacego przez chwalenie, cześć i służenie, słowo Ignacego jest innym słowem na miłość, a Jezus mówi, człowiek odpowiada wtedy, kiedy słyszy, zasłuchuje się, czyli najpierw przyjmuje życie, miłość, stworzenie, to, że zaczął istnieć. Jak zaczął istnieć, to znajduje Boga, z którym może wejść w relację i odpowiada miłością Pana Boga swego całym sercem, duszą, umysłem i całą mocą. A zatem Jezus zaprasza nas do takiego przekroczenia logiki przykazań. Tak jak zawsze mówił, że wypełnieniem prawa jest miłość. Nie przyszedłem znieść prawa. Ono jest pomocne, żeby porządkować nasze siły, nasze zaangażowania, nasze myślenie, także nasze uczucia. Reguły porządkują.
Ale Jezus mówi, ostatecznym wypełnieniem prawa, czyli relacji z Bogiem. Prawo jest sposobem, w jaki sposób być w relacji z Bogiem. To są wskazówki, w jaki sposób być w relacji z Bogiem. Mówi, ostatecznym wypełnieniem prawa jest miłość. Święty Paweł to potem w liście do Rzymian napisze dosłownie. Doskonałym wypełnieniem prawa jest miłość, a nie doskonałe przestrzeganie tylko obowiązków. Jezus też dodaje od razu drugie przykazanie, które potem uczynił jako najważniejszym dla wspólnoty uczniów. W Ewangelii Świętego Jana już tak mówi, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, niejako jedyne, które tam słyszymy, dlatego że nie da się kochać Boga, który stworzył ludzi, nie kochając ludzi, których Pan Bóg stworzył. Święty Jan w swoim liście napisze to dosłownie. Jeśli mówisz, że kochasz Boga, a nie kochasz bliźniego, to nie mówisz prawdy. Zatem miłość wyraża się w konkrecie w miłości do człowieka, do naszych bliźnich. Zatem zaproszeni jesteśmy dzisiaj do takiego odświeżenia naszej relacji z Bogiem i bycia wdzięcznym także za nasze zasady i reguły, za to, że dzięki tym przykazaniom może tutaj przyszliśmy, dzięki temu przyzwyczajeniu, że jest to w planie niedzieli, tutaj jestem. Zaprasza nas jednak Jezus do takiego powrotu do początku, do zasłuchania się. Niektórzy komentatorzy bardziej od strony duchowej, już nie takiej jak gdyby naukowej badania tekstu, a takiej trochę duchowej perspektywy mówią, że w ogóle można by odczytać to przykazanie, które Jezus przypomina, że pierwszym przykazaniem jest słuchaj. Zanim będziesz coś robił z miłości, pierwsze jest posłuchaj Boga. Posłuchaj także drugiego człowieka, jakie są jego potrzeby. Często jakoś wymyślamy sami, jak należy się o kogoś zatroszczyć, troszeczkę z góry zakładając, że to będzie dobre. Czasem to się zgadza, ale dzisiaj te słowa mówią nam: najpierw posłuchaj, najpierw przyjmij. To jest pierwsze przykazanie. To nas przywraca do zaproszenia do modlitwy, do zaproszenia, by słuchać, czyli przyjmować nasze życie jako dar, jako zaproszenie do relacji. Bo nasze życie jako dar jest darem miłości. I w odpowiedzi na miłość, miłością otrzymaną możemy odpowiedzieć. Nie jesteśmy autorami miłości, chociaż od naszej decyzji zależy, w jaki sposób ją okażemy, w jaki sposób ukierunkujemy naszą miłość, ale otrzymujemy miłość. Bóg jest źródłem miłości, Bóg jest źródłem siły do kochania, do czynienia dobra. Więc pierwsze jest słuchaj, przyjmij, przypomnij sobie, że twoje życie jest darem, a jeśli jest darem, to dlatego, że jesteś kochany.
I potem z tej miłości otrzymanej zaczerpnij, by ją dalej przekazać w odpowiedzi, według tych potrzeb, które też najpierw zobaczysz, usłyszysz, zastanowisz się nad nimi. Jezus nas dzisiaj zaprasza, byśmy wyszli poza taką logikę tylko czystych obowiązków, żebyśmy nie spierali się tylko to, co powinno być, co jest zgodne z przepisami, żebyśmy wrócili do logiki serca. I zobaczmy, że ten uczony w piśmie, chociaż przychodzi do Jezusa z takiej mentalności, która może nam jest też bliska, że właściwie to ja tak żyję już tylko robiąc to, co trzeba. Kiedy usłyszał o tym, że pierwsza jest relacja z Bogiem, jego serce się zapaliło. Mówi, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś. Że on chociaż przestrzegał tych różnych przepisów, to gdzieś w głębi serca przeczuwał, że chodzi o relację, że chodzi o miłość. I Jezus go pochwalił, jakby mówił tak, twoje serce jest blisko Królestwa Bożego, czyli tego odkrycia, jak jeszcze bardziej Bóg jest bliski, jak jeszcze bardziej Bóg jest kochający. Prośmy o ożywienie i naszej wiary, i naszych praktyk, i naszych obowiązków, i naszych powinności przez Bożego Ducha, przez Ducha miłości. Prośmy także o ożywienie konkretnych miłości na co dzień, przez miłowanie bliźnich, siebie nawzajem. Amen.